Wszystko wskazuje na to, że jeśli Kanadyjczycy polskiego pochodzenia nie zawiodą w najbliższy poniedziałek, będziemy mieć pierwszą polską burmistrz Mississaugi, miasta Kanady, gdzie mieszka najwięcej Polaków. Polski jest tu drugim po urdu nieurzędowym używanym językiem. Tak było w dwa tysiące ósmym roku, gdy nasza ekipa telewizyjna uczestniczyła w wieczorze wyborczym do kanadyjskiego parlamentu. Bonnie Crombie nie zapomniała wtedy o Polakach, którzy pomogli jej odnieść zwycięstwo.
Dziękuję bardzo, całe moje serce.
Dziadkowie Bonnie pochodzili z Lubaczowa, tam też urodziła się mama Bonnie.
Dzień dobry, moje kochanie Polacy. I want to be the best representative for you.
Bonnie Crombie uczestniczyła w większości ważnych dla Polonii kanadyjskiej wydarzeniach, takich jak zniesienie wiz dla Polaków przyjeżdżających do Kanady, czy wystawie Polish Spirit zorganizowanej przez Federację Polek w Kanadzie. Wystawa ta poświęcona była wybitnym, zasłużonym dla Kanady Polakom. Mississauga słynie z najdłużej urzędującego na świecie burmistrza, dziewięćdziesięciotrzyletniej Hazel McCallion, która piastowała tę funkcję nieprzerwanie przez trzydzieści sześć lat. Media sugerowały, że Bonnie Crombie będzie musiała się zmierzyć z niebywałą legendą huraganowej, jak ją tutaj nazywają Hazel. Tymczasem ustępująca burmistrz oficjalnie udzieliła poparcia właśnie Polce Bonnie Crombie. Swoją rekomendację przekazała podczas bankietu dobroczynnego.
So I say to you, look at the program, you have to, of both candidates, the chief candidates that are running.
Po zapoznaniu się z programem wyborczym głównych kandydatów i znając ich możliwości, mam pewność, że do podobnego wniosku dojdą wyborcy, wybierając Bonnie Crombie następnym burmistrzem Mississaugi.
But I have every confidence that when you review it, you will vote for Bonnie Crombie. Bonnie is young and she's ambitious.
Bonnie jest młoda i ambitna i potrafi ciężko pracować.
She works hard. She's got some new ideas, and I hope those new ideas will come forward.
Ma świetne pomysły i mam nadzieję, że uda się jej wcielić je w życie. Wybory już dwudziestego siódmego października. Wtedy okaże się, czy Bonnie Crombie będzie miała okazję to zrobić.